Hejka kochani, z tej strony Klaudia, Klatex. Dzisiaj filmik, na który bardzo wiele z Was czeka, czyli jak w prosty sposób narysować kreskę na oku. Pokażę Wam dzisiaj jedną metodę tak bardzo dokładnie, a opowiem jeszcze o dwóch innych, które również mogą Wam ułatwić życie, także zapraszam do oglądania. Jak dobrze wszyscy, wszystkie wiemy, malowanie kreski na oku nie jest prostą sprawą. Jest to trudna sprawa, zwłaszcza żeby kreska na jednym oku, jak i na drugim oku wyszła taka sama. To jest wręcz niemożliwe, bo nie wiem, może jakiś maluteńki procent ludzi potrafi na swoich oczach zrobić kreskę identyczną 1 do 1. Taką, żeby po prostu w każdym milimetrze była identyczna po jednej i po drugiej stronie. Dlaczego to jest niemożliwe? Dlatego, że my jako ludzie jesteśmy po prostu niesymetryczni. Część prawa naszej twarzy nie jest identyczna jak lewa. Naprawdę bardzo, bardzo mało osób ma twarz bardzo zbliżoną po jednej i po drugiej stronie. Zwykle to jest tak, że jedna strona twarzy różni się troszkę od drugiej i to jest totalnie normalne i to też w jakiś sposób utrudnia nam narysowanie dwóch identycznych kresek. Ale możemy chociaż spróbować, postarać się zrobić tak, żeby te kreski wyglądały praktycznie identycznie na tych obu powiekach. A także zacznijmy od tego, jak przygotować twarz, jak przygotować oko do narysowania kreski. Jeśli rysujemy kreskę na oku sauté, czyli na oku bez makijażu cieniami, czyli na takim oku, jakim ja będę dzisiaj robiła, to musimy wcześniej na korektor nałożyć puder, żeby powieka nie była mokra, żeby powieka nie była tłusta, żeby ona po prostu była matowa. Na takiej powiece nie dość, że łatwiej będzie nam narysować kreskę, to oprócz tego będzie ona się dłużej trzymała na oku, bo nie będzie miała ciągle wilgotnej powierzchni, więc przy otwieraniu oka nie odbije nam się nagle kreska na górnej powiece. Także pamiętajmy, żeby na start utrwalić korektor pudrem. Na start, jakich produktów użyć, żeby najprościej było narysować kreskę? Moim zdaniem, odkąd w sumie jestem w świecie makijażu, najłatwiej rysuje się kreskę eyelinerem w pisaku. Tutaj na przykład mam Maybelline Hyper Precise All Day. To jest jeden z moich ulubionych eyelinerów w pisaku. Bardzo wygodny uchwyt, wygodny pisak sam do pisania. Także ja najbardziej lubię robić to takimi eyelinerami w pisaku. Oczywiście mamy na rynku masę też innych eyelinerów. W słoiczku, w pędzelku, w gąbeczce, w takim jakby podajniku a la pisaku, ale to nie jest pisak, z aplikatorem, bez aplikatora i tak dalej. Tych eyelinerów jest masa, masa na rynku. Ja tak jak mówię, najbardziej lubię Maybelline Hyper Precise All Day.
Jest wiele różnych eyelinerów, ja wybieram po prostu ten, to jest mój faworyt. A jeśli szukacie czegoś bardziej trwałego, czegoś, co naprawdę wytrzyma Wam aż 36 godzin na oku, to jest taki nowy produkt od Maybelline. Taki eyeliner, który jest z serii Tattoo Liner, czyli produkt, który jest mega, mega trwały, pod wpływem wody się nie zmywa, pod wpływem tarcia też się nie zmywa, dopiero pod wpływem płynu micelarnego on faktycznie schodzi z oka. I 36 godzin trwałości, także jak ktoś czegoś takiego szuka, to śmiało, tylko że on akurat jest w takim pędzelku z pędzelkiem, a także jeżeli ktoś lubi eyelinery z pędzelkiem, to jak najbardziej go polecam. Ja tego produktu używam w takich hardkorowych sytuacjach, kiedy faktycznie wiem, że ta kreska musi mi się trzymać bardzo, bardzo długo, od samego rana do samej nocy, wtedy sięgam po ten, bo serio jest bardzo trwały. A my wracamy do eyelinera, z którym będziemy pracować dzisiaj. Mamy kilka metod na rysowanie kresek. Możemy robić to od taśmy, przykleić sobie plasterek taśmy w to miejsce, przykleić sobie plasterek taśmy po drugiej stronie w to samo miejsce i po prostu od tej taśmy rysujemy kreskę, a dzięki temu te nasze jaskółki będą takie same po dwóch stronach, jeśli dobrze przykleimy taśmę. Mamy też sposób rysowania kreski na przykład cieniem, czyli po prostu cienkim pędzelkiem, czarnym cieniem rysujemy kreskę, wtedy ona nie musi być idealnie prosta, może mieć jakieś takie małe zawahania, bo później przydymiamy to pędzelkiem z cieniem. Możemy rysować kreskę od tak zwanych kropeczek, czyli rysujemy sobie kropeczkę w trzech miejscach, tak samo po drugiej stronie, a później te kropeczki łączymy ze sobą i powstaje kreska. A mój sposób narysowania kreski, który sprawdza mi się od lat, odkąd się maluję, odkąd rysuję sobie kreskę, zawsze robię to tym sposobem i jest to dla mnie super, super sprawa. Okej, myślę, że bez zbędnego mówienia przed pokażę Wam to, jak już wygląda to u mnie w praktyce. Zawsze staram się siedzieć przy jakimś biurku, przy toaletce, nie robić kreski w powietrzu, tylko po prostu mieć możliwość oparcia łokci o blat. W tej sytuacji tak mam, siedzę w taki sposób, że idealnie akurat dosięgam sobie łokciem do blatu. Jak będę rysować kreskę, to również będę jakby ten łokieć mieć podparty. Dzięki temu mamy stabilniejszą rękę, jesteśmy w stanie zrobić bardziej precyzyjne ruchy. Kolejno. Otwieramy eyeliner, zawsze przed staram się zrobić sobie jedną kreskę na dłoni, sprawdzić, czy po prostu tusz jest dobry, czy jest atrament, czy wszystko jest ok, czy ten eyeliner nie zasechł, na przykład czy przez noc nie był otwarty, przez to, że zapomniałam go zamknąć i tak dalej. Ja sobie zrobiłam kreskę, naprawdę tym eyelinerem możemy zrobić fajną, cieniutką kreskę na oku, jak i oczywiście możemy też zrobić grubszą, ale pokazuję, jak może wyglądać najcieńsza kreseczka przy linii rzęs. Także jeśli mamy eyeliner sprawdzony, powiekę mamy przygotowaną, zmatowioną, bierzemy lustereczko i kiedy nasze łokcie są już podparte, lusterko jest przed nami, wszystko dobrze widzimy, możemy zabierać się do rysowania. Zaczynam od narysowania na zewnątrz oka jaskółki, identycznej po jednej stronie, jak i po drugiej stronie. To umożliwia mi ewentualne poprawki. Jeśli narysuję sobie jedną jaskółkę w takim miejscu, w którym chcę, a później będę starać się narysować drugą taką samą po drugiej stronie, to w każdej chwili mogę wziąć patyczek kosmetyczny, zmazać tą kreskę i narysować ją raz jeszcze. Gdybym zaczęła od narysowania całej kreski i na koniec zrobiła jaskółkę, to później byłby problem, musiałabym zmywać całą kreskę z oka. To dosłownie jest problematyczne, także ja robię to w taki sposób, że najpierw rysuję sobie taki jakby stelaż kreski. A czyli przystępuję do rysowania w taki sposób, że wyznaczam sobie miejsce, gdzie chcę mieć jaskółkę. Jedni chcą mieć jaskółkę długą, niektórzy chcą mieć jaskółkę prostą, niektórzy krótką, niektórzy podwiniętą. Ja pokażę Wam, jaką ja robię i pokażę Wam mój sposób, ale oczywiście moją metodę możecie sobie modyfikować pod siebie, pod swoją metodę i pod swój rodzaj kreski. Ja po prostu pokazuję, wiecie, taką podstawę, jak to robić najprościej. Pełne skupienie. Ja się trochę stresuję, zawsze przy rysowaniu kreski to jest trochę stresu, żeby wyszło dobra. A także po prostu pisak kieruję w ten sposób, trzymam go dość dziwnie, dość specyficznie, bo tak jakby tą częścią płaską będę tak jakby właśnie rysować kreskę. Spójrzcie. Robię to tak, że sobie na otwartym oku, to jest ważne, na otwartym oku rysuję coś takiego. To jest, tak jak mówię, taki stelaż, to jest taka moja linia, która będzie mi wyznaczała to połączenie później kreski. I teraz muszę taką samą linię w takim samym miejscu zrobić na drugim oku, co nie jest takie proste, ale pokażę Wam, jak ja to robię. Biorę lusterko przed siebie, na wprost, patrzę na siebie na wprost. Jeśli nie macie wady wzroku, to macie super sprawę prostą. Ja mam wadę wzroku, więc ja ledwo do siebie widzę w tym lusterku, mimo że jest przede mną. Ale postaram się zrobić to tak, żeby wyglądało <laughs> ok. A także mając przed sobą lustereczko, mając w lusterku swoje odbicie face to face prosto, a staram się po prostu narysować sobie drugą kreskę dokładnie w tym samym miejscu, patrząc co chwilę i modyfikując to z kreską, która jest już narysowana. Także najpierw sobie tak dopasowuję pisak, mniej więcej w jakim miejscu powinnam zacząć i później chlas, rysuję kreskę. Także do dzieła. Ok, jak widzicie, wyszła minimalnie ta dolna część jakby wyżej. Z tego, co mi się wydaje, zakończenie jest ok, ale poszłam trochę tak w pół okrąg jakby z tą linią, także jestem w stanie to spokojnie wyrównać, zmienić. Po prostu w tym samym miejscu, gdzie zaczęłam jakby rysować. Zobaczcie, wypełniłam tak jakby tą dolną część teraz linerem i już widzę po prostu, że ta kreska jest na tej samej wysokości w tym i w tym miejscu. Tą sobie poprawiam, pogrubiam ją, żeby mieć pewność, że to jest równe. I słuchajcie, po takim pogrubieniu tej, po delikatnym podrasowaniu też tej, żeby wyglądały tak samo, one są w tym momencie jakby już na jednej wysokości. A ja po prostu widzę, że jakby ja to widzę przed lusterkiem, że jeśli ta i ta wyglądają podobnie po obu stronach, to później ja ciągnąc już kreskę od wewnętrznego kącika jestem w stanie je wyrównać tak, żeby one naprawdę były praktycznie identyczne. Także jeśli mamy wyrysowane te jaskółki, wydaje nam się, że są praktycznie idealne i że są w tych samych miejscach i wyglądają tak samo, To zabieramy się za rysowanie kreski od wewnętrznego kącika. Ja znowu będę robić tak, że będę tak jakby kłaść mój pędzelek przy rzęsach. W ten sposób. Kładę sobie go po prostu przy rzęsach. O tutaj, o tutaj, o tutaj i na start po prostu tylko rysuję taką linię przy rzęsach cienką. W taki sposób, oczywiście teraz nie jest precyzyjnie. I kolejno będę ciągnąć linię od zewnętrznego kącika do środka. Jak to robię? Znowu mam oparte ręce. Ciężko też mi jest to robić, ponieważ chcę nie zasłaniać Wam, chcę, żebyście Wy widzieli, oprócz tego ja muszę widzieć. Także mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie tak jak należy. Biorę po prostu eyeliner, znowu go kładę i od tego miejsca będę ciągnąć kreskę do wewnętrznego kącika. Ok, coś takiego. I teraz wypełniamy sobie to linerem w środku. No i wypełniamy teraz tą przestrzeń. Jak widzicie, tutaj mam taką białą, widać skórę, więc teraz linerem wypełniam sobie tą część kreski. I dojeżdżam w wewnętrznym kąciku. To już zależy od Waszych wymagań. Jeśli chcecie, żeby w kąciku była grubsza, to rysujecie grubszą. Jeśli chcecie, żeby była cieniutka, to po prostu rysujecie cieniutką kreskę. Ok, czas na drugie oczko. Robię dokładnie to samo. No i słuchajcie, w taki sposób powstały dwie kreski. Moim zdaniem, no praktycznie identyczne. No tak jak mówię, ciężko jest zrobić tak, żeby jeden do jeden była identyczna po dwóch stronach, ale nie jest nagle taka różnica, że z jednej strony ona sterczy tak, a w drugą stronę jest na dół. Pamiętajmy też zawsze o tym, że oko to nie jest płaska kartka papieru. Zawsze może być tak, że gdzieś tam będzie minimalny uskok na oku, gdzieś tam jakaś po prostu grudka będzie na powiece i będzie wydawała się, że nasza kreska nie jest prosta. To jest normalne. Nasze oczy, tak jak mówię, nie są kartką papieru. Oj. I to bardzo, bardzo możliwe, że gdzieś tam ona będzie miała minimalny uskok, ale nie przejmujmy się tym. Ważne, żeby te jaskółki były w miarę symetryczne, żeby po dwóch stronach wyglądały ok. I tak naprawdę tyle. Tyle z tej filozofii. Mam nadzieję, że dzięki temu tutorialowi dacie radę i już Wasze kreski nie będą jakimś w ogóle najgorszym koszmarem życia, tylko bez problemu będziecie mogły sobie narysować kreskę. Pamiętajcie, że ja też nie urodziłam się i nie umiałam rysować kresek. Musiałam dużo, dużo czasu poświęcić na to, żeby ta kreska wyszła. Musiałam ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i dopiero za setnym razem wyszła mi idealna. Także czasami po prostu usiądźcie sobie na godzinkę przed lustrem, narysujcie jedną kreskę, narysujcie drugą, jak Wam nie wyjdzie, zmywajcie. Za kolejnym razem może wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to zmyjcie, narysujcie jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, ćwiczcie, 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 bo ćwiczenia zawsze są kluczem do sukcesu. Także życzę powodzenia. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli macie ochotę obejrzeć więcej tutoriali, więcej takich lekcji makijażowych, to sporo już jest na moim kanale, sporo jeszcze będzie, także śledźcie mój kanał. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jak macie ochotę, zostawcie subskrypcję, a ja już zmykam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!